dziewiętnasta, mamy godzinę dziewiętnastą, zobaczmy S B C najpierw. Uwaga, codzienne logowanie jest, to zaraz zrobimy. Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Jest Lautaro Martinez, bateria, ale jest też fineska. Ale nie no, tra- szczerze tragiczny, szczerze tragiczny, nie robiłbym go. Jedynie, jedynie co, to cena go trochę broni, nie? Nie wygląda fajnie, naprawdę nie wygląda fajnie. Jedyne co ma spoko to strzelanie, nie? A pięć na cztery ma może? cztery, nie, no ja bym odpuścił. Evo S P D, uuu, Evo S P D. Dobra, no to, podno-, to po prostu podnosi trochę staty, nie? Nie, to jest Evo na każdą pozycję, ale to takie chyba okej, nie? Trochę statystyk podnosi, ale czy jakieś wybitnie fajne? Dobra, zobaczmy jaki jest procent na toty w paczkach ze sklepu. Zobaczmy to. Paczka za trzy i pół K F P. sześć przecinek cztery, czyli jest większa szansa teoretycznie na toty z paczki. Paczka trzydzieści monet, zobaczmy. Nie ma toty. O, są piki osiem osiem plus. Dobra, w nie wjeżdżamy. Paczka za sto dwadzieścia tysięcy monet, zobaczmy. Piki osiem osiem plus, ja je uwielbiam, co prawda jeszcze ani jednego toty nie trafiłem. No i tyle było z otwierania, dzięki. To jest bardzo dobry pik, jeżeli jest pięć przecinek dziewięć procent. Lepiej kupić trzy takie piki niż tą paczkę za czterysta tysięcy. Dobra, to zobaczmy. Pierwszy pik, czy załaduje? Załadowało. Czy będzie karta toty w pierwszym piku? No szansa całkiem spora, no sześć procent, nie? W czwartym nie. Odegaard. W trzecim nie. I nie ma, dobra. Dobra, drugi też za ko-, dobra, nie, drugi za pońcy, a trzeci zdecyduje. Zobaczymy, z którego lepiej poleci. Drugi, drugi taki pik. Diani. Kane. Oj, coś czuję, że nie będzie, no nie ma. Robert Lewandowski, dobra. Pik osiem osiem plus z dedykacją dla Kuryda. Zobaczmy. Kolejne sto dwadzieścia tysięcy poleciało. Pierwszym nie. Po kolei. Nie. Nie, nie, no nie będzie, nie będzie. No nie ma. Otwórzmy sobie teraz paczki, które przygotowałem przed godziną dziewiętnastą, czyli paczki z premium La Liga. Czy uda się coś tutaj trafić? Jak będzie Toty, to chyba będzie W. A nie, może być i ręka z takich L. Znaczy z takich L, no, no takich o, nie? Drugiej też nie ma, o Bale idzie. Dobra, Dembele kupujemy pod Evo. Czy jest na rynku złoty? Uwaga, oto jest pytanie. Wow, dobra, bierzemy go. Nie, no nawet teraz mi się nie uda. Nie, no nawet to mi się nie uda, panowie, no. Jak nie teraz, to kiedy? Nie, myśla... Nie, wywaliło mnie, nie, <laughs> ja już myślałem, że kupiło. O kurda, Dembele, co ci się stało? Nie. Jest, nie ma.
Nie wiem. Dobra, zaraz go wysnajpię. Albo go trafię, dobra. Ja pierdzielę, nic nie działa w tej grze, no. Dobra, lecimy, kolejne paczki La Liga. Nie ma Touti, to lecimy dalej. No nie, no to po jednej paczce będę otwierał. No i Modric zepsuty. Czy będzie Touti? I znowu Modric. A nie, to Gallagher będzie. Nie wchodź do meczu teraz. Patrz, jaka gra jest rozwalona. Co to jest? Próbujmy dalej. Premium, La Liga. O, Inform. Co to może być? Ja nie wiem, kto jest teraz w I F ie. Wow, wow, Saul. Dawaj, nagrodę u Tybury jako przerywnik. Dobra, słabiutko. Dembele W! <laughs> Też chcę tego pika, błagam. Podajcie mi takiego samego pika, proszę. Daj kapista Fur Furone napisał, że o Dembele u niego w piku był Toty później. Cristiano Ronaldo. Zobaczmy, pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt plus wymienne u Tybury za elitarną. Jest! Toty wymienny, jest! Jest! L O Francja Karszawi! Jest! Wymienny, wymienny! Nie, to Baśka! Czekajcie, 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 to Baśka była! Ja cię mijama! Znaczy tak W, nie? Ale, ale wymienne, wymienne. Czy będzie dwa toty z rzędu? Uwaga. Nie, to by była przesada, to by była przesada. Dobra. I nabuzowany dobrym trafem wracamy na moje konto. Gdzie spotykamy się ze ścianą rzeczywistości? To jedziemy. Nagrody za Rivals, proszę państwa, za Ligę Elitarną. Stąd Tybura przed chwilą trafił Toty. Toty mijamy, ale, ale to jest dalej Toty. Zobaczmy, trzy piki, osiem sześć plus, szczerze, w nich pokładam duże nadzieje, ale nie na Toty. Ja bym chciał trafić Dembele z nich, dlatego zobaczmy. I trójkątem otwieramy, zobaczmy. osiem sześć plus, wymienny pik. No nie ma tego Dembele, kurna. Dobra, Ruben Dias. Ale już po kolei otwierajmy, proszę Dembele. Dybala i nic. Zobaczmy, pik osiem sześć plus, ostatni. Hemp, dobra, trójkąt, klikam, niech leci dalej. Guijarro, ale do dupy piki. To Team of the Weeki. Może, może będzie, jakby był Doku If, to by było spoko. Orsolini. Team of the Week jeszcze jeden. Proszę o... No nie, to będzie ten sam. To będzie Orsolini znowu. A nie, Van Aken, wow. Ale jest walkout za to. L O Rolfo. Uwaga, czy coś będzie? Jest karta Thunder, jest kobitka i Thunder. S P, Japonia... Jezu, myślałem, że Sawa. Ale nie wiem, czy tu... Nie, tu chyba ikon nie można trafić, ale Sawa to nie jest Thunder. Może jakiś Mbappe? Uwaga, uwaga, może Mbappe Thunder? Karszawi Thunder, okej, będzie na przepałę. No tak o. No dobra, teraz te paczki, co w Tybura trafił, mijamy. I teraz pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt plus, wymienna paczka. Czy będzie Toty? Wymienny. Kurna, coś się zepsuło. Wow, na pojedynczym walkoucie, niesamowicie. siedemdziesiąt pięć razy osiemdziesiąt plus, zamieszajmy. Proszę, dajcie mi tutaj toty. Uwaga! Ja cię, inform! No i dupa, proszę państwa. I to jeszcze bez podwójnego. Dajcie spokój, nie? Przecież Tybura wyssał szczęście z mojego konta. O, trzy. O, a ten, ten do Evo pasuje, nie? Nie, pierwsza i ostatnia paczka, już nie piki otwieraliśmy. Dzisiaj więcej za F P otwierać nie będę. sześć przecinek cztery procent szans. Zobaczmy, czy będzie toty.
No nie da się trafić Toty, no. Ma Leon i Malcolm. I Dembele nie ma jeszcze. Największe L, nie? No i Dembele nie ma. Dobra, Dembele daje ci ostatnią szansę na przyjście do zespołu. Jest, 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 jest. Jest! Mam go! Mam go! Jest! Dembele, Dembele! Nie, gdzie on jest? Dembele, gdzie ty jesteś? Nie ma go. <laughs> Nie ma go. O Boże, dobra, zróbmy te paczki dalej. Zapraszamy Dembele do, do ewolucji Team of the Year. Tak będzie wyglądał. pięć na pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności. No podobno niesamowity kozak. No i fajnie, ewolucja rozpoczęta. Paczki z ro-, rozbudowy, po prostu rozbudowy. dziesięć razy osiem trzy plus, od nich zaczynamy. I to bez walkoutu, także naprawdę wysoko polecieliśmy w pierwszej paczce. Paczki dziesięć razy osiem trzy plus, dalej. Dalej bez toty. Ale chociaż z walkoutem jest. Show, oj, Cristiano Ronaldo, pięknie. Lecimy dalej, kolejny dziesięć razy osiem trzy plus, ale jest walkout. S P O, Niemcy, to będzie Wir, a nie, no tak, no Wirtz, Wirtz nie ma toty przecież. pięć razy osiem cztery plus. Nic, bez walkoutu nawet, wow, z takiej paczki. Premium La Liga, zobaczmy. Nie ma nic. pięć razy osiem cztery plus, zobaczmy. I nawet bez walkoutu, także Turbo W, ta, też nic. Ale chociaż z walkoutem. Paczka za coins, ale zanim to paczka z podglądem. Może to ty jakimś cudem, no nie. Dobra, zobaczmy. Ja wierzę, ja wierzę. Paczka prawie za pół miliona coinsów. Ja nie czekam. Nie no, nie ma co, nie ma co. Paczka za czterysta osiemdziesiąt pięć ka za monety. Dobra, je-, jeszcze walczę z myślami, czy to robić na pewno. Dobra, odwracam się, odwracam się. Nie patrzę, nie patrzę, poszło, poszło. Czy jest Toty? Harry Kane, dzięki. Tunelu nie zobaczę, ale może w piku osiem pięć plus, no dla mnie magicznym, bo tylko tu trafiłem Team of the Year. Może jakimś cudem, proszę, błagam. Nie w pierwszym, Lawelka. Nie w drugim. I nie w trzecim, ale chociaż jest Erling Haaland, jutro by był Toty wyróżniony, no ale ja otwieram dzisiaj. Dobra, walczymy dalej, proszę państwa, walczymy dalej. Jest delikatny zjazd, bo jednak sporo już fajnych rzeczy się otworzyło, a ciągle, ciągle nic. Teraz tak, rozbudowy La Liga. Kilka, chyba sześć albo siedem. Jak będzie tu niebiesko, to będzie super, nie? Dalej nic, dalej nic. Nawet... O, ale walkout jest chociaż. Robert Lewandowski. Okej, okej. Może przyprowadzisz koleżanki, co? Z tej lepszej Barcelony. Nic. Dalej nic. O, ale walkout, walkout. Będzie Guijarro pewnie, nie? Ta, dobra. Ale dokończmy dzieła. Ostatnia paczka. Za końsy. Proszę. Nie zastanawiam się. A mogłem się zastanowić cztery razy, zanim to zrobię. Mogłem się zastanowić jednak. Mogłem się solidnie zastanowić jednak, zanim to zrobiłem, bo właśnie Milion coinsów poszedł na paczki, a odzyskałem z niego Hegerberg. Mogłem się jednak zastanowić. Mogłem się piętnaście razy zastanowić chyba jednak. Dobra, to róbmy Bale'a. Dobra, to przepalamy kolejny składzik o cenie osiemdziesiąt dziewięć na Ga- Garaletę Bale'a. Dobra, i kolejny składzik o cenie osiemdziesiąt dziewięć leci. Dobra, zobaczmy. Paczka Elektrum osiem dwa plus. Wymienna, bez walkoutu. Dobra, i zobaczmy dalej ulepszenia La Ligi. Może akurat. Nie. Nie ma tu. Dobra, trzeba in, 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 inny nastrój ubrać, bo trochę się podłamałem, przyznam szczerze, trochę się podłamałem po tylu paczkach, po tylu coinsach straconych, po tylu F P kach władowanych. Jest jeden toty. I to nawet nie z tych paczek. Lecimy, nie śpimy. Premium La Ligi teraz, może. Nie. Dobra, kolejny La Liga Premium. I nic, proszę, nic. Dobra, i kolejny skład osiem osiem. Let's go na Bale'a. Coraz lepiej, coraz bliżej. No dobra, niech będzie. Dobra, ostatnia, no dwa, ile to już będzie? Dwa miliony coinsów na te paczki. Dokładnie milion, dzie-, nie no dwa miliony. No trudno, zejdźmy poniżej miliona, ale może wejdźmy, może w tej paczce. Proszę, błagam was, dajcie mi tego toty w końcu. Lecimy! Tun, tun, tun. Woo, bawimy się, bawimy się. To jest śmiech przez łzy. Nie, ja się nie, ja się nie poddaję, nie? Jak w, sta-, w starym stylu. Trudno, oszalałem, proszę państwa, oszalałem. Jak to napisał samochodzik, tak? Oszalałem. Zamieszane. Co się stało? A, duplikaty. To ty! Nie mogę już, no. No nie da się! Ostatecznie postanowione. Postanowione. Zerujemy coinsy dzisiaj. Potrzebuję dziewięćdziesiąt tysięcy coinsów. Musimy zrobić trochę Bale'a i quicksellujemy paczki, nie? Dobra, kolejny składzik na Bale'a. Chociaż te Bale'a zrobię, nie? Ty, nie ma tej paczki. No to po co ja, po co ja zbieram te coinsy? Ty, nie ma tej paczki, co jest? <laughs> Odwołuję akcję. <laughs> Odwołuję akcję. A, Szoki otwiera pika osiem osiem plus. No dobra, i to dwa chyba. Pierwszy mnie Courtois, Renard. Boże. Dobra, nie ma Kane. Czy będzie szczęśliwie? Uwaga. Kobel, Ederson i nie ma. Dobra, i kolejne piki u widza za sto dwadzieścia tysięcy. Może teraz. Ter Stegen, Endler, De Bruyne i Hegerberg. Dobra, dalej. Zobaczmy. Mid. Czy czeka go tylko rozczarowanie? Odegaard. Same paczki premie, premium La Liga. Chyba z dziesięć. Zobaczmy. W pierwszej. Dajcie mi to ty!
Ej, to ich więcej niż dziesięć jest chyba. Dobra, to jedziemy. Do pierwszego Touti. Dobra, i kolejny składzik na gar-, galaretę Bale'a. Dobra, kolejny, dawajcie, ty proszę. Nic. I jej, nie chcę toty, nie chcę toty, nie chcę toty, nie dawajcie mi toty. I jej, proszę, nie dawajcie mi, błagam. Dobra, trzy rozbudowy, proszę. Nie dawajcie mi toty. <laughs> Mieszajmy, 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 mieszajmy. I... Nic, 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 laminek. Ty, jeszcze tu mamy paczkę. O kurde, dwa razy osiem cztery. Patrzcie, po tylu próbach odda w tej paczce, która była zachomikowana, nie? Proszę. Nie ma. Ale jest, y, jest walkout. I to, kurde, Kane i Mike Maignan. Jutro miałbym dwie, dwa toty nominacje, nie? Dobra, to zagrajmy sobie jeden meczyk. Zagrajmy sobie jeden meczyk w kwalifikacjach. Ale tylko jeden, więcej mi się nie chce. Musimy zrobić to codzienną rozgrywkę. Czy Bale'a używam? A Bale'a se użyję tutaj. Dobra, i na P S a dajemy w takim razie Dembele, którego zaczynamy robić w ewolucji. Jeden meczyk, proszę państwa. Van der Sar, Campbell, Romero, Zico. Okej, okej. Dzisiaj tym składem w ogóle nie grałem. I Dembele rozpoczyna strzelanie w moim klubie i to jeszcze, można powiedzieć, Dembele osiemdziesiąt sześć. Dembele i Dembele i na czerwonym, szkoda. Oj. I uwaga, Martinelli. A i Sztamik, super, brawo. I tak jest, piękny gol Mbappe, Van der Sar, co za interwencja. Dobra, Martinelli. Oj, ty jak przeskoczył mnie Rashford. A, pięknie. Dobra, dawaj Reiten. Dobrze, Reiten, jedzie Reiten, uwaga, Re-, Reiten Touti. O kurde, myślałem, że gol, on na ten. Jest i Reitenka i na zielonce jeszcze, dzięki, trzy zero. Dobra, mamy, mamy meczyk do codziennych wyzwań, super. Dobra, i mamy jedenaście razy osiem jeden plus, może. Uwaga, jedenaście razy osiem jeden plus, proszę. Prosić to sobie można, ale tutaj walkoutu się nie dostaje. Trochę pików ze zwykłych złotych kart. pięćdziesiąt pików, chyba pięćdziesiąt jeden nawet. Bruno, całkiem nieźle. O, Pajorka, spoko, osiem siedem. Soler, o, Inform, Giro, Gijot, o, Inform. O, i Donnarumma osiemdziesiąt dziewięć, dobra. Chyba bardziej się opłaca robić piki, bo jak ja patrzę, ile ja walkoutów trafiłem z tylu rozbudów premium tej La Ligi, to kurna... Wydaje mi się, że tutaj ju-, przy dwunastu pikach już się zrównałem ilością walkoutów, nie? Znowu inform. Ej, informy bardzo dobrze lecą z tych pików. Jak ktoś nie ma ifów, polecałbym spróbować robić te piki. Okej, kolejny walkout, trzeci walkout na pięćdziesiąt pików. Jeżeli trafiłeś jakiegoś toty podczas tego, jak wyszła cała drużyna, dawaj znać w komentarzu, kogo trafiłeś.